Skarżysko-Kamienna dnia 13 września 1939 roku. Środa. W domu zrobiłam sobie co mogłam i potem ubrałam się i poszłam do Władzi zobaczyć, czy nie przyszedł Kazik. Lecz go nie było. Już nawet my zwątpili, ale kobiety pocieszają nas, że jeszcze kolejarze wracają, bo ciocia zaczęła rozpaczać i płakać. Po południu poszłyśmy z Władzią zobaczyć miasto, dokładniej szłyśmy Piłsudskiego, która zniszczona nie do poznania, domy w gruzach, a z sklepów znaków wyszłyśmy na most. To ani spojrzeć się nie chciało. Wszystko do góry poprzewracane, same doły po bombach. Niezliczona ilość ich jest. A budynki to nie ma o czym mówić. Ale dworzec dzięki Bogu cały, warsztaty, parowozownia to tylko szczątki spalone i pobite w miazgę, szyny powykręcane w różne strony, wagony poprzewracane. No jednym słowem straszne zniszczenia. Tam też na moście spotkaliśmy panią Szmalcową, której dom się spalił i wszystko w nim. Mąż poszedł i też go nie ma i nie wie, co robi. Poszłyśmy na kolejową. Och, sam gruz, domy popalone, rozbite, słupy poprzewracane, pełno drutów i różnych przewodów. Spotkałyśmy Maryśkę i Fredkę, stały na ulicy. Maryśka boso, bo buty jej się spaliły, także coś strasznego było to wszystko widzieć. Naraz jak nie huknie coś. Rozerwała się bomba około ambulatorium. Pożegnałyśmy się. Idziemy kolejową do przejazdu, to wszędzie tylko doły po bombach i zniszczenia straszne. Przeszłyśmy przez przejazd i jesteśmy na 3 maja, około kina Europa. A tu druga bomba się rozerwała, bo żołnierze niemieccy eksplodowali je, bo dużo ich było nierozerwanych i jest jeszcze. Byłyśmy u mnie, posiedzieliśmy chwilkę i poszła Władzia do domu. I zostałam znów sama w tych czterech ścianach. Smutno mi jest, lecz trudno. Bo co robić, choćby oczy wypłakać? Nic nie pomoże to. Potem jeszcze byli państwo dziewięcy u mnie i pogadaliśmy i poszli. I położyłam się spać z myślą o rodzicach, że martwią się o nas. A my żyjemy, zdrowo się czujemy. Choć mnie noga boli, to nic.